Witamy Was. Dzisiejszy taki mamy krótki materiał dla Was wszystkich. Jak mniej więcej zadbać o komfort podróżowania w naszym samochodzie. Kilku znajomych zawsze mówi, że jedzie gdzieś daleko, bardzo źle znosi podróż, są zmęczeni. Natomiast jeżeli jadą ze mną w moim samochodzie, nawet prowadząc, mówią, że jest zupełnie inaczej, że nie czują zmęczenia, wszystko jest fajnie. Robią tysiąc kilometrów w trasę, zamiast iść spać, to idą na dyskotekę. No więc gdzie jest różnica? Mam samochody o wiele, wiele gorsze klasą i wyposażeniem niż oni. Więc gdzie leży problem? No otóż sprawa jest prosta. Problem leży w jakości i czystości naszej kabiny, tak? Należy zadbać przede wszystkim o czystość naszej kabiny, wnętrzu, w którym będziemy podróżowali, bo to jest kluczowe, jest to kluczem do sukcesu po prostu. Tak więc jedziemy, pokażę Wam w jak najprostszy sposób, jak najszybciej się do tego zabrać. Tak więc od czego zaczynamy? No przede wszystkim udajemy się w miejscu, w którym możemy dokonać wyczyszczenia naszego samochodu, czyli na myjnię samochodową. Tam, gdzie są stanowiska do odkurzania, do wyczepywania dywaników. Przede wszystkim auto też należy umyć, bo wiadomo, to też jest lepiej dla, dla lakieru. No i zaczynamy od środka, czyli pierwsze, no taki stan kurzu i brudu na desce jest niedopuszczalny, czyli musimy wyczyścić deskę rozdzielczą, cały kokpit, nie używając do tego absolutnie nabłyszczaczy typu Plak, typu jakiś tam Autoland, tak? Przetrzeć to szmatką, następnie jakimś zwilżaczem specjalnym, cleanerem do deski rozdzielczej i po wyczyszczeniu tej deski także nie nakładać różnych nabłyszczaczy, ponieważ no, to jest taki efekt krótkotrwały, prawda? E, pohandlarski, wszystko nam się będzie odbijało w szybie, będzie ten antyrefleks, no i nie będzie to nam, jak to się mówi, potrzebne, będzie to wręcz przeciwnie przeszkadzało. Następnie, słuchajcie, zaczynamy odkurzać samochód, czyli zaczynamy odkurzanie od foteli, e, wszystkich tutaj dywaników, e, zakamarków, trzeba wszędzie wejść odkurzaczem, wszystko to bardzo dokładnie wyczyścić. Jak mamy to już e, zrobione, jeżeli oczywiście gumy są bardzo zabrudzone, nie jesteśmy w stanie ich domyć na myjni, to je wziąć do domu po prostu jakimś tam środkiem porządnie je umyć. Jeżeli to jest welur, no to tak mówię, po, po podwójne odkurzanie, dość dokładne. A następnie od środka, ponieważ z zewnątrz mamy, będziemy mieli auto już umyte, od środka zabieramy się za czyszczenie szyb, tak? Przede wszystkim no widoczność. Jeżeli szyba jest brudna, są zacieki, mazy, no źle się jedzie, człowiek się męczy. E, wytrzeć szyby. Później możemy nałożyć e, specjalny środek taki na, na szyby, żeby nie parowały, taki antifog, coś w tym stylu. E, nałożyć na deskę środek antystatyczny, taki, który po prostu nie, nie przyciąga, nie przyciąga tego kurzu. A na końcu Wam pokażemy, jak w łatwy sposób odświeżyć kabinę naszego samochodu. Chodzi o nawiewy tutaj. Bez względu, czy samochód jest wyposażony w klimatyzację, czy bez klimatyzacji, możemy ją odgrzybić, odświeżyć w prosty sposób, kupując takie środki, które są dostępne. Tak.
W sklepach z artykułami motoryzacyjnymi, z całym tym asortymentem, prawda, środków czyszczących. No i tak przygotowany samochód śmiało możemy, ta, w tak przygotowany samochód śmiało możemy wsiadać, całą rodzinką jechać. Myślę, że podróż takim autem będzie sprawiała nam przyjemność, a nie mękę, udrękę i przejazd kilkuset kilometrów, kilka godzin nie, nie spowoduje jakiegoś dużego zmęczenia. Także pokażę Wam to powolutku, po kolei. Myślę, że coś wam się, coś wam, coś wam się to przyda. Jedź powoli, tak wiesz, to było dokładnie. A potem jak przestanę filmować, to ty jedź. Taki brud, jak widać, trzeba wszystko umyć z drzwi, to wszędzie jest błoto, kurz, brud, przetrzeć progi, tu wnętrza. Dokładnie tak, Kamil wszędzie, we wszystkich szczelinach wchodzi odkurzaczem. Tu trzeba bardzo dokładnie tą kabinę odkurzyć, zanim zaczniemy robić dalej na kolejny, kolejny etap sprzątania. No i trzeba po prostu odświeżyć naszą deskę, umyć ją specjalnym cleanerem z kurzu, z brudu. Absolutnie nie nanosić żadnych nabłyszczaczy, żadnego tłustego dziadostwa, tak. To tylko pogarsza stan deski, ona jest fajna na chwilę. Spryskać porządnie, odczekać, no i wytrzeć deskę do sucha. Jak już wszystko mamy, prawda, odkurzone, deska przeczyszczona, szybki umyte, Kamil tam się bawi właśnie z szybami. E, wszystko jest fajnie wyczyszczone. Możemy zrobić jeszcze jedną taką ważną rzecz, zasadniczą. Przede wszystkim odświeżyć sobie nawiewy w kabinie, bez znaczenia czy samochód jest wyposażony w klimatyzację, czy też w zwykły taki nawiew, czyli e, zwykłą dmuchawę. E, w tym celu kupujemy środek, który oczywiście odświeża nawiewy, taki odgrzybiacz kabinowy. To akurat Wam pokażę jeden, który my używamy. Nie sugerujcie się, że to jest z tej firmy, możecie kupić zupełnie inny. E, jest ich kilka, kilkanaście nawet. Są tak zwane też te e, tak zwane granaty, które zakładamy z tyłu za fotel. E, używamy go w bardzo prosty sposób. Pamiętajmy, że samochód bez względu czy jest wyposażony w klimę czy nie, może posiadać filtr kabinowy. Zaczynamy od grzebiania od tego filtru kabinowego, demontujemy go, sprawdzamy, w jakim on jest stanie. Jeżeli jest mocno zabrudzony, wymieniamy ten filtr. Odkurzamy w miejscu filtra i wkładamy ten pojemnik z tą rurką tam, gdzie jest filtr kabinowy i wtłaczamy do niego po prostu poprzez naciśnięcie tutaj przycisku e, cały ten środek. Później wchodzimy do kabiny, wkładamy nasz Nasz przewód do e, nawiewów, no i wciskamy guzik, wtłaczamy środek, wyciągając bardzo powoli ten przewód, powodując to, że ten środek nam się tutaj ładnie rozprowadzi. Tak robimy wszędzie, do wszystkich nawiewów, prawda? Łącznie z nawiewami dolnymi i tylnymi, te, które tam tutaj podają nawiew na nogi. Następnie włączamy dmuchawę na pierwszy bieg, czyli ten najsłabszy. Przekręcamy sobie tutaj na, czyli w, tym, w tej pozycji, czyli na nawiew na twarz, nawiew na nogi, pozycja pierwsza, na zimno. Odpalamy samochód i wychodzimy na jakieś pięć minut. Oczywiście otwieramy okna, wychodzimy na pięć minut, nie wolno nam siedzieć w samochodzie. Obieg powietrza oczywiście otwarty, jeżeli mamy airlocka w samochodzie. Później możemy, jeżeli jest bardzo zabrudzone i bardzo takie nieprzyjemne powietrze z, te, z tych nawiewów, możemy to zrobić, powtórzyć ten zabieg, na końcu włączyć jeszcze klimę, wyjść znowu na pięć minut i oczywiście nam się będzie świeżo i fajnie podróżowało. Koszt takiego środka nie jest drogi, to jest koszt w granicach piętnastu do dwudziestu złotych, starcza nam na kilka razy. Możemy ten zabieg powtórzyć tam co jakiś czas, prawda, co dwa trzy miesiące, tam co kwartał. I naprawdę wierzcie mi, jest efekt, zapewni nam czystość w kabinie, fajnie się nam będzie oddychało i w połączeniu z czystymi szybami, które tutaj mamy w naszym samochodzie, e, czystą deską, tu już nie ma kurzu, nie ma nic, wszystko jest fajne, przyjemne w dotyku. Oczywiście nie daliśmy żadnego plaka, wszystko mamy podkurzane, gumy umyte. Wierzcie mi, że komfort jazdy i przyjemność z jazdy nawet na dłuższych trasach będzie o wiele lepsza, o wiele przyjemniejsza i nie odczujecie takiego dużego zmęczenia, szczególnie jeżeli wierzycie o osoby, które są alergikami, jakieś choroby oczu i tak dalej. Naprawdę czystość w kabinie to nie tylko wygląd, estetyka naszego samochodu i nasza wizytówka, przynajmniej ja tak uważam, ale to też, prawda, bezpieczeństwo podróżowania. Lepiej się nam jedzie, auto jest czyste, widoczność jest prawidłowa, przede wszystkim jest czysto w środku, dbamy o zdrowie i, i nie ma żadnych później problemów z dłuższymi dystansami. Także to tyle, kilka prostych czynności, czyli odkurzamy, czyścimy deskę, myjemy szyby, odświeżamy nawiewy czy klimatyzację, myjemy gumy, wszystkie zakamarki, prawda? Nie używamy tych nabłyszczaczy, jedynie cleanery, czyli antystatyczne środki na deskę, na tworzywa, ewentualnie na, na tapicerkę są takie specjalne, żadnych tych typu nabłyszczaczy, które nam pięknie deskę odświeżają. To jest wszystko sztuczne, to przyciąga kurz, to jest efekt krótkotrwały i tak jak mówię, niezbyt dobry. To tyle, życzę Wam szerokiej drogi, wesołych świąt, pozdrawiamy Was z Kamilem, który tutaj daje rady nam z szybami, jeszcze do, dopiększa, dobłyszcza naszą Hondę. Ostrożnie, ostrożnej jazdy, miłej, w miłym towarzystwie, no i pozdrawiamy, do zobaczenia.